Siemanko, jesteśmy po spotkaniu z Leeds, pierwszym spotkaniu sparingowym Manchester United w sezonie 2025-2026, a to są nasze trzy spostrzeżenia właśnie po tym spotkaniu. Ale zanim przejdę do moich wniosków, to najpierw takich kilka spraw organizacyjnych. Przed tym spotkaniem i podczas tego spotkania transmitowaliśmy na żywo z Pawłem. Najpierw ja z Pawłem opowiadaliśmy o transferach, później relacjonowaliśmy to, co działo się na boisku i to samo będzie się działo podczas kolejnego sparingu, więc serdecznie, serdecznie Was zapraszamy. No i oczywiście zostawcie tutaj subskrypcję, łapkę w górę, a ja lecę z moimi spostrzeżeniami. No i zacznę od wahadłowych. W tym spotkaniu zobaczyliśmy dwie pary wahadłowych. Leona i Amada oraz Diogo Dalota i Patryka Dorgu. I wszystko wskazuje na to, że właśnie Leon będzie podstawowym, może nie podstawowym, może zmiennikiem na lewym wahadle. To jeszcze ma się okazać z tego, co było napisane m.in. na The Athletic. To jeszcze ma się okazać, kto będzie pierwszym wyborem, czy on, czy Patryk Dorgu. Jednak na ten moment myślę, że Patryk Dorgu, mimo tego, że pierwszym wyborem w pierwszym składzie właśnie wybiegł Diego Leon, ale wszystko wskazuje na to, że Harry Amass zostanie w tym sezonie wypożyczony. Takie były informacje już przed tym spotkaniem, że nie ma go w kadrze właśnie dlatego, że Manchester United zdecydował się go wypożyczyć, więc wydaje się, że takie dwie pary wahadłowych. Po lewej stronie będzie grał Patryk Dorgu lub Diego Leon, a po prawej stronie Diogo Dalot wraz z Amadem. No i jak jesteśmy przy wahadłowych, no to właśnie Amad. Dyskutowaliśmy trochę na ten temat, czy Amad będzie wahadłowym i wszystko nam na to wskazywało, ponieważ prawa strona ofensywy, prawa dziesiątka już jest poniekąd zajęta, bo Mbeumo już prawie jest w Manchesterze United, więc zapewne to on będzie grał na tej prawej dziesiątce, więc miejsce dla Amada robi się na wahadle. I w tym sparingu ciężko było się do czegoś przyczepić, jeśli chodzi o Amada, ponieważ w ofensywie miał kilka przebłysków, zresztą cała ofensywa Manchester United była mocno, mocno bezbarwna, ale on kilka razy pokazał się z dobrej strony, w defensywie bez zarzutów. Jeśli chodzi o Leona, który zanotował taki nieoficjalny debiut w Manchesterze United, no to on im dalej w mecz, tym wyglądał lepiej, bo na początku dał się razem z Luke'em Shawem, bo Luke Shaw w pierwszej połowie grał na LSO, dali się złapać na taką pułapkę Leeds, które grało troszkę na tego Leona, troszkę próbowało go wykorzystać, jego niedoświadczenie i raz się im to bardzo dobrze udało, kiedy Leon wyszedł nieco do przodu, to samo zrobił Luke Shaw, piłka została zagrana za ich plecy, no i w tym momencie Leeds United miał dobrą sytuację na zdobycie bramki. Oczywiście ten mecz zakończył się 0-0, więc bramek nie było, ale im dalej w mecz, tym Leon wyglądał coraz, coraz lepiej. Później chętniej zapuszczał się do ofensywy, nawet kreował jakieś sytuacje, głównie swoją ofiarnością i też takiego pierwsze wejście ofensywne zakończyło się szybką stratą, a każdy kolejny już było coraz lepsze, było w nim widać coraz więcej jakości. No i tak na tle wszystkich zawodników, tych młodych w manchesterunited, którzy debiutowali, których jeszcze w pierwszym składzie manchesterunited nie widzieliśmy, a nawet zostawiając Tobiego Colliera, który już trochę tych minut w pierwszym zespole ma, to raczej Leon wygląda najbardziej dorośle. Jego sylwetka jest całkiem taka, można powiedzieć, seniorska. Widać, że nie odstaje fizycznie. Wydolnościowo też na pewno nie, bo i w defensywie, i w ofensywie był regularnie widziany, więc nie odpuszczał żadnego z tych aspektów. Wszystko wskazuje na to, że to właśnie jego będziemy oglądać częściej na tej lewej stronie. Oczywiście o ile Patrick Dorgu go tam wpuści, bo jak wiemy, w tym sezonie manchesterunited w europejskich pucharach nie będzie grał, więc tych meczów może nie być aż tak wiele, ale na pewno taki zmiennik się przyda. No i możecie dać znać, bo moim zdaniem takie zestawienie czterech wahadłowych, do obsadzenia są dwie pozycje, czterech zawodników, całkiem niezłych, wbrew pozorom, wydaje się dość optymalne. Chociaż powiem szczerze, że w tym spotkaniu żaden z nich nie spisał się jakoś fenomenalnie, ale oczywiście to są tylko sparingi i te wszystkie nasze wnioski, które ja tutaj dzisiaj podaję, to są raczej takie poglądowe sprawy, to są raczej sprawy związane z decyzjami pionu sportowego, a niekoniecznie samą taką stricte formą sportową. Drugi wniosek dotyczy bramkarzy, ponieważ jak pewnie wiecie, wokół tej pozycji również są zawirowania. manchesterunited działa w celu pozyskania jakiegoś zawodnika. O tym mówiliśmy właśnie podczas live'a transferowego przed spotkaniem z Leeds. Serdecznie Was tam odsyłam. Ale wracając, Andre Onana jest kontuzjowany. To już myślę, że każdy z Was wie. I dwójką póki co wciąż jest Altay Bayindir. Nie do końca mi się to podoba, ponieważ my chcieliśmy, żeby swoją szansę otrzymał Radek Witek, który nie jest nawet w kadrze, więc wydaje się, że manchesterunited albo już ma na niego jakiegoś chętnego, albo właśnie go szuka, bo Radek jest po całkiem udanym wypożyczeniu do Austrii. Jeśli się nie mylę, to mnie tutaj poprawcie. Pewnie Paweł tutaj spisał się nieco lepiej, ale wydaje mi się, że tak, że to była Austria i do Ligi Austriackiej. I wydawało się, że może dostać szansę w obliczu tego, że no, Bayindir jest jaki jest, Andre Onana jest kontuzjowany, manchesterunited póki co nie ma bramkarza, no i okres przygotowawczy to może byłby taki dobry, dobry sprawdzian dla niego. No i jak się okazuje, widocznie to nie jest ta jakość lub jest jakiś potencjał sprzedażowy za gotówkę, jeśli chodzi o tego bramkarza, więc jego raczej w tych spotkaniach przedsezonowych już nie zobaczymy. Co innego z Altajem Bayindirem, który spisał się całkiem poprawnie. Jedna taka sytuacja groźna, w której interweniował Mazraoui na linii bramkowej, ale oprócz tego kilka razy kopnął w aut piłką, kilka razy mu Nie wyszły jakieś takie proste zagrania nogą, albo niekoniecznie proste, ale ogólnie Turek poprawne spotkanie, ale należy tutaj pochwalić Toma Heatona, ponieważ on wszedł na drugą połowę, no i Heaton spisał się fenomenalnie. Naprawdę kilka świetnych, klasowych interwencji. Leeds w drugiej połowie, szczególnie na początku, miało dużo, dużo, dużo sytuacji, takich klarownych. Tam oczywiście w niektórych były spalone, wiadomo, ale Heaton widać, że mimo swojego wieku, mimo tego, że już trochę go spisujemy bardziej na trenera bramkarza niż na samego bramkarza, to naprawdę dał radę w tym spotkaniu i za to należą mu się wielkie, wielkie brawa, żeby nie skończyło się tak jak z Johnem Evansem, że taki gość starszy będzie musiał nas ratować w obliczu kolejnych kontuzji. Zobaczymy, czy jacyś inni bramkarze dostaną szansę. Może będzie ten Mi, który również tam jest takim bramkarzem treningowym w tej grupie. Może jego zobaczymy w którymś z tych spotkań. Póki co tego nie widzieliśmy. No i pewnie większość z Was czeka na kilka słów o Mateusie Cunhi, który również zaliczył debiut nieoficjalny w Manchesterze United. Jest to taki nasz trzeci wniosek, czyli takie spostrzeżenia po tym, jak Cunha w tym spotkaniu się spisał. Mi osobiście Cunha się podobał. Widziałem też na The Athletic takie opinie, że widać, że poprawił się w grze w defensywie, chociaż dostawał kilka razy reprymendy od swoich kolegów a propos pracy właśnie w pressingu. Ostatecznie bez gola, bez asysty, wiadomo, mógł strzelić bramkę, gdyby nie Chido Obi, który mu wygarnął w ostatniej chwili sprzed nosa w polu karnym futbolówkę. No szczerze mówiąc, Cunha miał na prawej nodze dobrze ułożoną piłkę, a Chido Obi trochę spisał się takim instynktem napastnika i próbował gdzieś jeszcze uchwycić lewą nogą futbolówkę. To mu nie wyszło, uderzył obok bramki, no i zabrał Cunhi być może trafienia, być może jakiś groźny strzał. Troszkę się chyba panowie o to posprzeczali, ale to była dosłownie chwilka i nie było to jakieś bardzo, bardzo ekspresyjne. Był dynamiczny w ofensywie, wywalczał stałe fragmenty gry, kilka razy wyszły mu driblingi, grał na dużej, powyżej 80% celności podań, więc na pewno to jeszcze nie jest to. Wiadomo, że sparingi to też nie jest moment, żeby oceniać formę fizyczną, to jest bardziej wybieganie odpowiedniej ilości, przygotowanie się fizyczne, wiadomo, ale jakieś tam pierwsze wnioski a propos gry Cunhi możemy sobie powoli wysnuwać. No i taki czwarty, bonusowy wniosek troszkę od nas, to jak już powiedziałem o Chido Obim, który też nic takiego szczególnego nie pokazał. No to na pewno nie pokazał również nic szczególnego Rasmus Højlund. Wiem, że często go krytykujemy, ale jak sobie obejrzycie ten mecz i tą drugą połowę, bo on wszedł po zmianie stron, no to było bardzo, bardzo kiepsko. Zanotował w sumie interwencję w defensywie przy strzale Patryka Dorgu. Patryka Dorgu, który był w tym spotkaniu wyjątkowo aktywny, widoczny.
Miał dużo, duży udział w rozruszaniu ofensywy Manchesteru United, więc warto to również odnotować przy jego nazwisku. Ale wracając do Højlunda, no to jeszcze mi zapadła w pamięć jedna taka sytuacja, kiedy Højlund dostał piłkę, mógł przyjąć ją, wycofać do wbiegającego Dalota, a on próbował jakoś tak piętką zgrywać nieskładnie, niezgrabnie i ostatecznie skończyło się to tak, że piłkę stracił. Więc Højlund w jakiej formie był, w takiej jest. Oczywiście podkreślam, że te sparingi o formie nam zbyt dużo nie mówią. I to, że dzisiaj Rasmus Højlund wygląda tak, jak wygląda, to nie znaczy, że będzie wyglądał tak za miesiąc, kiedy wystartuje Premier League. Podkreślam tą jego kiepską formę w ramach ciekawostki, w ramach trochę takiej satyry, że Rasmus jaki był, taki jest i nic się w tej kwestii nie zmieniło. A propos jeszcze młodych zawodników, którzy w tym spotkaniu się pokazali, to wydaje mi się, że na plus Ayden Heaven, który w jednej takiej sytuacji zablokował rozpędzonego Dana Jamesa, a jako kibice Manchesteru United dobrze wiemy, że kiedy James się rozpędzi, to jest niesamowicie groźny i tak go przestawił. Oczywiście sędzia tam gwizdnął ostatecznie faul. Moim zdaniem to była twarda gra, której w Premier League raczej sędzia by nie odgwizdał. Tutaj był faul, ale no, zaimponował mi przy nim. Dan James się wydawał chucherkiem, który on zdmuchnął, mimo tego, że pewnie miał dużą przewagę szybkościową James nad Heavenem, więc tutaj taki plusik warto odnotować. Na boisku pojawił się m.in. Fletcher, pojawił się Mantato, Fredriksson, którego już widzieliśmy w Premier League w tamtym sezonie. Żaden z nich nie zrobił nam jakiegoś wielkiego wrażenia. Najdłużej zagrał, bo całą połówkę właśnie Chido Obi, Collier zagrał całą połówkę. Heaven chyba też zagrał całą połówkę, jeśli się nie mylę, bo mogę się mylić, ale według mnie wszedł za Fredriksson, wszedł za Harry'ego Maguire'a, więc trochę ci młodzi też pograli. Nie ma póki co żadnego takiego odkrycia pre-sezonu, no po pierwsze to dopiero pierwsze spotkanie, pierwszy sparring, no ale też wydaje mi się, że nikt na tyle nie błysnął. Zresztą to był bardzo nudny mecz 0-0 dla koneserów, piłkarskie szachy, można by rzec, więc na spokojnie z ocenami pewnie na oceny jeszcze przyjdzie czas, ocenami się wstrzymujemy, jeśli chodzi o młodych zawodników, ale oglądajcie te sparingi, oglądajcie je z nami na naszym kanale, no bo tak jak powiedzieliśmy, spełniliście nasz próg wsparcia, że tak powiem. No i będzie live też z kolejnego tego spotkania, więc serdecznie Was na to zapraszamy. No i sami podeślijcie nam jakieś wnioski po tym spotkaniu. Wiemy, że to trochę wróżenie z fusów. No i dajcie znać, czy Wy takie wróżenie z fusów też lubicie, bo to jest pierwszy raz nasz taki format. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i zobaczymy to oczywiście po liczbie Waszych łapek w górę. Kolejne spotkanie Manchester United zagra w niedzielę w nocy z West Hamem. Serdecznie Was na nie zapraszamy, tak jak powiedzieliśmy, naszego live'a. No i do tego czasu czekajcie, subskrybujcie, no i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć!